Gościem podcastu Powiat Nyski Tu i Teraz jest młodszy aspirant Janina Kędzierska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Nysie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią oraz wszystkich słuchaczy.
W naszym województwie trwają ferie zimowe, dlatego na początek porozmawiajmy na temat bezpieczeństwa w trakcie ferii. O czym warto pamiętać, aby te ferie były bezpieczne?
My jako policja przed feriami uczęszczaliśmy do szkół, aby właśnie przypominać tym najmłodszym naszym o tych właśnie o bezpieczeństwie. Dlatego policjanci w trakcie takich rozmów przypominali o tym, w jakich miejscach się bawić, jak się zachowywać, gdzie unikać zabaw. Tutaj dobrym miejscem jest właśnie jezioro takie, gdzie każdy z nas chciałby sprawdzić jednak, czy ten lód wytrzyma. Dlatego my apelujemy, zachęcamy właśnie do uczęszczania na lodowisko, żeby właśnie być bezpiecznym. Jeżeli wybieramy się na sanki, jeżeli śnieg spadnie, tutaj też przypominaliśmy o zasadach bezpieczeństwa, jeżeli chcemy się rzucać śnieżkami, żeby zwracać uwagę na to, co może się znajdować w tym śniegu. No ale śniegu niestety nie ma, dlatego też przypominaliśmy po prostu o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, bo to tak naprawdę jest najważniejsze, gdzie każdy z nas jest uczestnikiem tego ruchu drogowego. Poruszamy się, przechodzimy przez jezdnię, jeździmy pojazdami, rowerami. Dlatego tutaj apel do najmłodszych właśnie był pod tym kątem, żeby na drodze mieć oczy szeroko otwarte i słuchać wszystkiego, co się dzieje dookoła.
Jeśli chodzi o to bezpieczeństwo na drodze, to tutaj stosowanie się do zasad, zachowanie rozwagi na drodze to jest aktualne przez cały rok. Ale jak to jest z tym bezpieczeństwem na drogach powiatu nyskiego? Czy jest bezpiecznie? Czy dochodzi do coraz mniejszej liczby wypadków kolizji?
Jeżeli chodzi o same zdarzenia drogowe, no to te miesiące teraz, styczeń, luty, no to niestety, ale warunki atmosferyczne są takie, że rano jak wstajemy, no to ta nawierzchnia jest jeszcze śliska, mamy minusowe temperatury, więc tutaj kierujący muszą zachować szczególną ostrożność. Właśnie w takich dniach, w takich porach roku, no tych zdarzeń drogowych jest nieco więcej. Z uwagi na to, że właśnie nam się wydaje, że już droga jest do jazdy, bo świeci słońce, ale jednak jest ten przymrozek, jest dłuższa droga hamowania, więc tutaj jak najbardziej znowu zwracamy się do kierujących, żeby wyjechać wcześniej, żeby sprawdzić swój stan techniczny samochodu, żeby odśnieżyć tą szybę zamarzniętą, zeskrobać, żeby wszystko było dobrze widocznie, żeby mieć tą widoczność. I tutaj znowu apel do kierujących i do pieszych. Niestety w ostatnim czasie mieliśmy potrącenia na przejściu dla pieszych, czy to w Otmuchowie, czy w Nysie. Dlatego zwracamy się po raz kolejny do pieszych, aby przed wejściem na samo przejście dla pieszych porozglądali się, zauważyli, czy pojazd, zobaczyli, czy pojazd jedzie, czy nie jedzie, upewnili się, że kierujący nas widzi.
Do kierujących kolejny raz apel, aby właśnie zatrzymać się, zwolnić, popatrzeć, bo tutaj tak naprawdę wszyscy jesteśmy uczestnikami ruchu drogowego i to od nas zależy nasze bezpieczeństwo. I po raz kolejny wracamy do małych elementów odblaskowych, gdzie właśnie w takich porach roku one mają ogromne znaczenie. Czy to dla dzieci, czy dla dorosłych. Tutaj niezależnie od wieku my zachęcamy, rozdajemy te odblaski i zachęcamy właśnie do ich noszenia, bo to właśnie taki jeden drobny element w porze wieczornej może uratować nasze życie, może dać nam szansę, że kierujący nas właśnie zobaczy.
A jeśli chodzi o nietrzeźwych kierowców, to czy świadomość wśród mieszkańców powiatu wzrasta, czy rzadziej wsiadają za kierownicę pod wpływem alkoholu, jak to wynika z Państwa danych?
Tutaj jeżeli chodzi o skierowanie po spożyciu alkoholu, no w ostatnim tygodniu niestety, ale tych kierujących było zatrzymanych kilku, ale tutaj świadomość społeczeństwa jak najbardziej rośnie, bo mamy mnóstwo zgłoszeń, gdzie osoba podejrzewa, że ktoś może kierować pod wpływem alkoholu i zgłaszane są takie interwencje i do tego jak najbardziej zachęcamy. Tutaj policjanci jadą, weryfikują, sprawdzają trzeźwość, uprawnienia tej osoby, którą wskazał nam zgłaszający, więc tutaj my to wszystko weryfikujemy. A niektóre zgłoszenia niestety, ale się potwierdzają. Zatrzymujemy osoby, które właśnie po alkoholu wsiadają za kierownicę. Na przykład czwartego w Głuchołazach, niestety, ale kierujący, który miał ponad 3 promile alkoholu wydychanym w organizmie, doprowadził do zdarzenia, najechał na tył pojazdu, który zatrzymał się przed światłem, bo miał czerwone. No i tutaj doszło do zdarzenia. Tutaj kierujący wyczuł od kierującego sprawcy zdarzenia alkohol, niezwłocznie wezwał patrol, który przyjechał i potwierdził właśnie, że ta osoba jest pod wpływem alkoholu. Dlatego tutaj apelujemy, jeżeli widzimy daną osobę, nie bójmy się zadzwonić, to nic nas nie kosztuje, a może faktycznie uratować czyjeś życie.
Do bardzo groźnego wypadku śmiertelnego niestety doszło również w ostatnim czasie na naszych drogach. Zginęło dwóch mężczyzn.
Niestety, ale takie sytuacje się również zdarzają. No, rozpoczęliśmy ferie niestety, ale właśnie tym wypadkiem śmiertelnym, który miał miejsce w sobotę po godzinie 8:30. Tutaj niestety nie udało się uratować życia dwóch młodych mężczyzn, dlatego apelujemy, apelujemy i apelujemy. Ten rozsądek na drodze musi być zachowany. Tutaj trwają czynności celem ustalenia, co było przyczyną tego tragicznego w skutkach wypadku, ale musimy mieć tą świadomość, że lepiej dojechać ciut za późno, niż nie dojechać wcale.
Oszuści ponownie są aktywni w powiecie nyskim, ale właśnie, czy oni są aktywni ponownie, czy może oni są aktywni przez cały czas, bo Państwo ponownie otrzymujecie sygnały o próbach oszustwa różnymi metodami tak naprawdę.
Oszuści cały czas są aktywni. Nam się wydaje, że właśnie oni, a poczekamy na święta, poczekamy na inne wydarzenia, ale właśnie nie. Oszuści cały czas działają. Jeżeli my otrzymujemy od państwa, czyli od osób, które otrzymały właśnie taki telefon, informację, automatycznie my informujemy przez portal na Facebooku Policja Nysa, właśnie wrzucamy taką informację, aby ostrzec wszystkich, którzy mają tą aplikację, żeby właśnie porozmawiać ze swoimi starszymi osobami, sąsiadami, rodzicami. Pamiętajmy, że to właśnie te osoby starsze, które nas uczyły właśnie tego, że kurczę, no trzeba być życzliwym dla drugiej osoby, trzeba ufać wszystkim, no to jednak musimy im to troszkę w inny sposób wytłumaczyć, że są osoby, które chcą jednak nas oszukać, chcą właśnie wykorzystać tą naszą dobroć. I są takie sytuacje, zdarzają się. No ostatnio również taki incydent miał miejsce, gdzie osoby próbowały dzwonić i właśnie metodą oszusta na policjanta pod przykryciem tego, że jest planowana akcja policyjna, że ktoś włamał się na pana konto, był pan w banku, no ale my widzimy, że ktoś był, to niech pan pojedzie, niech pan wybierze pieniądze i przeleje na konkretny numer konta, który my wyślemy. A ja tutaj po raz kolejny informuję, apeluję, że policja nigdy nie bierze gotówki, nigdy nie bierze złotej biżuterii, nie przyjmujemy gotówki, żeby to państwo też wiedzieli, jeżeli nie prowadzimy takich akcji, że zabezpieczamy po prostu pieniądze kogoś. Tak samo jak i prokuratura, tak samo listonosz, tak samo wszystkie inne instytucje, żeby mieć na to uwagę. Po prostu musimy mieć tą świadomość, że kurczę, no może to być oszust i lepiej się rozłączyć i zadzwonić do tej osoby, którą mamy zaufaną. I po prostu porozmawiać, spytać się, czy taka sytuacja, takie miejsce mogło nastąpić.
Okres zimowy to szczególnie trudny czas dla osób bezdomnych, osób narażonych na wychłodzenie i tutaj też bardzo ważny jest taki apel do mieszkańców, aby nie być obojętnym na los takich osób, bo czasem jeden telefon może uratować czyjeś życie i zdrowie.
Jak najbardziej, jeżeli chodzi teraz o temperatury, to są minusowe. Dlatego my znowu apelujemy do ludzi, aby właśnie nie byli obojętni. W Nysie również, w powiecie nyskim są osoby w tym kryzysie bezdomności, gdzie policjanci chodzą, sprawdzają, weryfikują miejsca. Tylko że tutaj też apel właśnie do ludzi, którzy mają tą informację, że dana osoba może pomieszkiwać w jakimś miejscu, posiadają takie informacje, to jak najbardziej zachęcamy do zgłaszania.
My też nie wiemy o wszystkich takich osobach, dlatego jeżeli Państwo chcą nam pomóc i chcą pomóc po prostu tym osobom, aby mogły zacząć lepszy start, no to jak najbardziej zachęcamy do korzystania z aplikacji Krajowej Mapy Zagrożeń, gdzie można tam właśnie kliknąć zagrożenie, osoba w kryzysie bezdomności i my jako policja zweryfikujemy to. Możemy również poprosić inne ośrodki pomocowe, właśnie żeby pomóc tej danej osobie. Tylko tutaj należy zaznaczyć, że taka osoba musi chcieć otrzymywać taką pomoc. Więc jeżeli ona będzie chciała od nas jako od policji pomoc, bądź pomoc od innych instytucji, to my jej pomożemy. Ale jak najbardziej zachęcamy właśnie do zgłaszania takich właśnie sytuacji, gdzie widzimy, gdzie osoba potrzebuje tej pomocy, bo czasami możemy się pomylić, pomyślimy sobie, a na pewno wypił alkohol, wypił alkohol, dlatego leży na przystanku. Miejmy świadomość, że są różne choroby, człowiek się zachowuje, organizm człowieka zachowuje się różnie w danej sytuacji, więc jak najbardziej zatrzymać się, wezwać pomoc i miejmy chociaż ten czas, żeby poczekać właśnie, aż przyjedzie pomoc, bo zdarzają się sytuacje, że jest pomoc wzywana na miejsce, my przyjeżdżamy, nie ma nikogo, nie ma zgłaszającego, nie ma tej osoby, która potrzebuje pomocy i tak naprawdę nie wiemy, czy to jest to miejsce konkretne, czy jednak zgłaszający przekazał źle informację, czy ta osoba po prostu sobie poszła. Dlatego jeżeli ktoś już zgłasza takie sytuacje, że potrzebuje pomocy, to niech jednak zostanie na miejscu do naszego przybycia.
To jeszcze na koniec zapytam o rekrutację do policji. Czy można wstąpić w szeregi nyskiej policji? Jeśli tak, w jaki sposób można to zrobić?
Jeżeli chodzi o rekrutację do służby mundurowej, do policji, to jak najbardziej Nyska Policja oferuje kilkanaście miejsc, dlatego serdecznie zachęcamy, mamy wolne miejsca, więc jeżeli ktoś chciałby spróbować swoich sił, to zachęcamy znowu do obserwowania naszego portalu na Facebooku, bo tam są informacje, w jakich miejscach, kiedy są właśnie robione próbne testy sprawnościowe na przykład. Dlatego jak ktoś chciałby spróbować, a nie jest pewny, to może na taki próbny test się zapisać, pojechać, sprawdzić się i jeżeli będzie dany termin, to może złożyć swoje dokumenty. Oczywiście zachęcamy, jeżeli ktoś chciałby właśnie przekonać się, na czym polega dana służba, do rozmowy po prostu, bo tak naprawdę no to jeżeli porozmawiamy z kimś, no to wiemy, o czym dana osoba mówi, czego oczekuje, a jeżeli chodzi o wypełnianie dokumentów, to nasze panie z zespołu kadr i szkolenia jak najbardziej też we wszystkim pomogą.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, pozdrawiam.